Czas przyjeżdżałem tutaj jako trener drużyn przeciwnych, zawsze z Irkiem walczyliśmy, gdy prowadziłem grę Wejherowo i Arkę Gdynia. Teraz nadarzyła się okazja, z której, jak powiedział pan dyrektor, nie zastanawiałem się długo, przyjąłem tą propozycję, bardzo ciekawą, bo uważam, że Chrobry Głogów to jest bardzo ciekawy, dobry zespół. Oczywiście w fajnym mieście, na fajnych obiektach i myślę, że możemy tutaj dużo zdziałać. Wiem o tym, że Irek pracował bardzo długo, poszedł piętro wyżej do Ekstraklasy, życzymy mu jak najlepiej, ale ja będę chciał tutaj pracować najlepiej jak potrafię i chciałbym, żeby Chrobry grał fajną piłkę, a przede wszystkim zdobywał punkty, bo to jest najważniejsze.
Gadamy, wiesz?
Na pewno w każdej przerwie zimowej bądź letniej w każdym klubie na całym świecie dochodzi do lekkich zmian lub korekt. Na pewno my też planujemy kilka zmian. Nie będzie to rewolucja, bo zespół Chrobrego dobrze funkcjonuje i ma w składzie ciekawych zawodników. Tak jak pan po- powiedział, toczą się rozmowy. Niebawem na pewno pojawią się nazwiska, które zaczną z nami zajęcia i będą reprezentowali Chrobrego. Nie będzie dużo zawodników, ale na pewno kilka zmian będzie w składzie.